Cześć, dzisiaj startujemy z Mateuszem Masiną z treningiem, z dietą i ogólnie zaczynamy jego metamorfozę. Zrobimy z niego kawał byka. Jesteś gotowy na, na transformację?
Tak. Tak, jestem gotowy.
To super. Mateuszu, czy zapoznałeś się z dietą, którą ode mnie dostałeś?
Tak, tak, przeczytałem wszystko, zrozumiałem.
Wiesz co, jeśli chodzi tutaj o rozkład Twoich posiłków, to uwzględniłem oczywiście tryb Twojej pracy, tryb Twojego życia.
Mhm.
Będziesz jadł cztery posiłki, będą one trochę większe objętościowo niż byłoby to w przypadku pięciu posiłków, bo oczywiście bilans kaloryczny, który założyłem sobie względem Ciebie i względem tego, co robisz, musi być zachowany.
Mhm.
Jak widzisz, generalnie prostota jest w każdym posiłku, bo wszystkie posiłki są identyczne, czyli mają taką samą ilość białka, węglowodanów i tłuszczy.
Tak.
Z racji Twojej budowy i z racji tego, że masz tak szybki metabolizm i tak dobrze przyswajasz pożywienie, no ta dieta jest dość mocno kaloryczna.
Mhm.
I tak jak tutaj Ci wypisałem, chciałbym, żebyś przede wszystkim w tej diecie bazował na produktach przeze mnie wymienione, wymienionych, jeśli chodzi o białka, węglowodany i tłuszcze. Tak jak tutaj widzisz, będziemy bazowali przede wszystkim na chudych mięsach, na wołowinie, na piersiach z kurczaka z indyka, na rybach, cielęcinie, białkach jaj i oczywiście tutaj wypisałem Ci jako alternatywę dla posiłku białkowego, czyli dla, dla źródła białka odżywkę białkową, aczkolwiek wolałbym jednak, żeby to było pożywienie.
Mhm.
Z racji tego, że są u Ciebie tylko cztery posiłki, tak, chciałbym, żeby to było pożywienie, a, a nie zamiennik odżywki białkowej, znaczy żebyś nie zamieniał jedzenia na, na odżywki. Tutaj masz wypisane przeze mnie wszystkie produkty węglowodanowe, kasza gryczana, ziemniaki, makarony razowe, orkiszowe i żytnie, płatki owsiane, ryż możesz używać sobie jaki tylko chcesz, nie ma znaczenia, czy jest to brązowy, basmati, czy, czy zwykły biały. Oczywiście możesz też sobie włączyć do swojej diety wafle ryżowe, tak jak Ci tutaj wypisałem. Ze źródeł tłuszczy migdały, orzechy, pestki dyni, oliwy, oleje lniane z winogron, awokado, no i oczywiście żółtka również traktujemy jako źródło tłuszczy.
Mhm.
Masz tutaj też wypisane przeze mnie wszelakie warzywa, których możesz używać. Tu jest dla Ciebie najważniejsza informacja, tak? A propos ważenia poszczególnych produktów, czyli ważymy suchy ryż nieugotowany, bo wiadomo, że jak napęcznieje wodą, to jego tak trzykrotnie blisko może zmienić swoją wagę.
Mhm. To już ma więcej.
Tak jest w przypadku ryżu na przykład basmati i surowe mięso. Tutaj dalej podałem Ci przykładowy jadłospis i taki chyba najbardziej optymalny, jaki byłby fajny, żebyś mógł sobie tutaj używać. Oczywiście nie sugeruj się cyferkami z tej strony, bo chodziło mi o to, żebyś tylko zobaczył, w jaki sposób można komponować te posiłki, w jaki sposób można dobierać poszczególne makroskładniki tej diety.
Mhm.
Tutaj masz odnotację, jeśli chodzi o jajecznicę, że jeżeli chciałbyś ją sobie zrobić, to w jaki sposób należy to wszystko obliczyć, tak? Bo oczywiście w żółtkach jest również białko, tak? Więc trzeba to białko również uwzględnić podczas komponowania takiego posiłku.
No tak.
Tutaj, mimo tego, że jesteś szczupłej budowy ciała i ten metabolizm u Ciebie jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, to chciałbym, żebyś produkty, które tutaj masz wypisane, czyli tak jak tutaj masz kukurydzę, przetwory pszeniczne, buraki, wieprzowinę, abyś tych produktów jednak nie, nie jadł, tak?
No niestety.
Bo chodzi mi o to, żeby masa, którą będziemy zdobywali, żeby to była czysta masa mięśniowa, a nie tylko waga, tak?
Mhm.
Bo waga niekoniecznie musi, no właśnie.
No tak, na tym mi właśnie zależy.
Dlatego też mówię, no w taki sposób to wszystko starałem się ułożyć. Tutaj masz oczywiście też wymienione wszystkie przyprawy, które możesz używać, także myślę, że nie będzie tutaj większego problemu. Oczywiście my będziemy cały czas w kontakcie, ja będę monitorował to, co będziesz robił, będziemy się tu spotykali w klubie na e, treningach i no będziesz również zobligowany do tego, żeby przez najbliższy przynajmniej tydzień wysyłać mi na maila raz dziennie wszystkie swoje posiłki, które będziesz sobie przygotowywał, tak?
Jasne.
Zależy mi na tym, żeby również one były opisane, żebym wiedział, czy ty we właściwy sposób zrozumiałeś tą dietę, którą dostałeś ode mnie zaleconą, tak?
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
Co się tyczy treningu, to mm, masz trening taki na razie wprowadzający, tak? Z racji tego, że miałeś w domu gdzieś tam tylko drążek i jakieś pompki robiłeś, to chciałbym, żebyśmy tutaj na razie się wprowadzili w taki ym, trening y, ogólnorozwojowy, że się tak wyrażę. Jest on podzielony na trening A i trening B. Podobny trening, jeśli chodzi o rozkład i, i o, o ćwiczenia, ma również Gabrysia z równoległego projektu BeFit. Oczywiście używane przez Was ciężary i zakres powtórzeń jest różny, bo nie jest powiedziane, że pan i pani nie mogą trenować na przykład razem.
No tak.
Wiadomo, że każdy dobiera pod siebie ciężar i zakres wykonywanych powtórzeń. Także zapraszam Cię na rozgrzewkę w tej chwili. No i zaraz zaczynamy. Pierwszy trening, zrobimy sobie dzisiaj trening A. Startujemy. Jesteś gotowy?
Dobrze. Tak, gotowe wszystko.
To super, zapraszam.
Łapiemy tu, na zagięciach. Dociągamy drążek do górnej części klatki piersiowej, ściągając całe łopatki za siebie, tak? Na dole jest wydech, czyli w momencie, kiedy drążek dotyka klatki piersiowej, jest wydech. Jedziemy. Siadamy i jedziemy. Kolana idą tu. Dobra, teraz. Wypnij ciężar, odblokuj maszynę. Wsuń się na lędźwiach, mocno, z całej siły. Dobra. I opuszczamy dotąd i góra. Nie prostuj kolan, tak? I wydech do góry, wydech. Nie garb się. Biodra dociśnięte. Wstań teraz. Prostuj kolan. Nie prostuj kolan. Biodra dociśnięte. Nie wolno ci bioder odrywać. Dobrze. No dawaj, idziemy. Proste plecy. Dłuższy krok, dłuższy krok. Odpięty, odpięty. Dotykasz kolanem prawie do ziemi. Góra. I przechodzimy. Dłuższy krok. Dłuższy. Stabilnie, stabilnie. I przechodzimy. Do przodu. Wydech. Pięknie. Wydech. Wydech. Tu łopatki dociągaj. Prostujesz do góry. Broda do klatki cały czas. Garba rób tutaj. Masz się zgarbić. Stąd. Tu i tu się wyprostować tylko. Broda do klatki. Jesteśmy po pierwszym y, treningu z Mateuszem. Coś blady jesteś.
No, początek, ale już jest ciężko.
Y, ja wiem, no dzisiaj to był taki trening y, raczej bardziej sprawdzający twoje możliwości. Y, no powiem szczerze, y, bo jestem szczery zawsze, jeśli chodzi o y, prowadzenie osób, y, czeka nas dużo pracy.
Tak.
Y, widać, że no nie trenowałeś jakby wcześniej niczego. Te mięśnie nie mają ani wytrzymałości, ani, ani siły, ale to wszystko jest oczywiście do zbudowania. W takim celu się tu spotkaliśmy i mam nadzieję, że tak jak dzisiaj dawałeś z siebie sto procent, tak będzie na każdym treningu. Zresztą nie, poz- nie pozwolę ci na to, żeby było inaczej. Będę cię mocno tutaj motywował do tej pracy. Teraz musisz sobie zjeść posiłek, który masz już zalecony. Jest to ryż z rodzynkami i z miarką odżywki białkowej. A co, my się spotykamy na następnym treningu.
Tak.
Oczywiście jutro czekam na maile z posiłkami. I do zobaczenia na treningu numer dwa.